Witajcie moi mili, ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem. Dawno dla was nie nagrywałem Sinking City, więc nie bardzo się orientuję, w jakim to miejscu skończyliśmy. Wydaje mi się, że coś o tygrysie, ale nie chcę was skłamać. Ale obstawiałem tygrysa. Z ostatniej chwili? Czyżby to nie był tygrys? Z ostatniej chwili. Tygrys mi się wydaje. Zoofobii. Tak, tak, to jest tygrys. To chodzi o tygrysa. Tutaj mamy właśnie kolesia. Przedrzeźniacz cały. On mieszka tutaj, więc tak naprawdę niedaleko. Możemy się do niego udać w bardzo szybki sposób. Otóż użyjemy sobie telefonu i przelecimy w ten sposób. No dobrze. Więc to jest kolejne zadanie poboczne z takich chyba bardziej ciekawszych, tak jak było w przypadku Wiedźmy, tak tutaj jest przypadek tygrysa, bynajmniej udającego, udawającego kolesia, który przestraszył tutaj zakapturzonych białych, szlachetnych mnichów, by uciekli i zostawili swój łup. On na tym skorzystał, więc wiadomo, trzeba go teraz y, znaleźć, buźkę otłuc i powiedzieć, nie rób tak więcej. Mm, on gdzieś tutaj miał być. On miał być od strony Derry czy od Roswell? Pomiędzy Roswell, y, pomiędzy Roswell i pomiędzy Lincoln. Więc on musi być gdzieś z tej strony. Tutaj, proszę bardzo. Nie, nie musimy się za bardzo tutaj yy, wysilać. Non stop się mylę. To się nie zmieniło. Do Michaela. Tutaj będzie pewno skrytka. Yy, aha, łupy jakieś większe tutaj są.
The door won't budge.
No dobrze, no jak łupy tu są większe, to prawdopodobnie będą potwory. Yy, z tym musimy się liczyć. Skubany. Nie powiem, zaskoczył mnie i to bardzo, bardzo, bardzo. Zaryzykuję. A, dwóch już jest martwych. Ciekawe, oni chyba po niego przyszli, tak mi się wydaje. I go dopadli.
Czy, byś, czy, czy, czy się mylę? Mogę się mylić, no nie powiem. Człowiek mylny jest. Daj chłopu spokój. Wiem, że ci się nudzi, jak się ukrywasz, ale przestań dokuczać sąsiadowi. Powiedział nam, że na dole mieszkają potwory, te, co wydają dziwne dźwięki. Policja się nimi zainteresowała, więc siedź cicho i skończ z głupimi żartami. Rozumiesz? Czyli tutaj jest do, notatka do żartownisia naszego. A tutaj mamy, o! Tu mamy, tu mamy, tu mamy to, co zwykle. Tutaj nic, tutaj nic, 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 nic. Okej, no czyli musimy po prostu teraz iść do pokoju obok. Aha, tu jest. E, widać, to ten cały strój jego, przebierańca. Tak myślałem. Trzeba tam na dół zeskoczyć. No co to jest? Nakaz sądowy. Decyzją sądu w Oakmont oraz na podstawie rekomendacji funkcjonariusza więziennego Wesleya nakazuje się zwolnienie z aresztu w więzieniu miejskim Oakmont. Zwolnienie następuje pod następującymi warunkami. Zakaz opuszczenia domu po dwudziestej drugiej, cotygodniowe zgłaszanie się do funkcjonariusza Wesleya celem sprawozdania o miejscu pobytu, pracy oraz zachowaniu. Zakazuje się posiadania broni, uczestnictwa w demonstracjach oraz posiadania zwierząt domowych. Nie rozumiem jednej rzeczy. Co mają zwierzęta domowe do tego? To mnie ciekawi. To, to, to jest bardzo interesujące. Narzeczona człowiekokształtnego. Yy, tu mamy Alan Brody, współczesny Samson, Grom i sługi Boga Pająka. Nie chciałem tam spać jeszcze.
Somebody likes their pulp adventure.
Tarzan of the Apes. <laughs> Tarzan małp. Tarzan wśród małp. Tarzan boy, małpi guy. O, coś takiego. Hmm, tutaj jeszcze możemy sobie coś sprawdzić. Albo i nie możemy. O!
Everything you'd need to start a little cinema.
Kradzione.
Or just kept safe.
Może jedno i drugie. Okej.
Na pewno coś tu jeszcze jest. Dobra, chodźmy za tym, bo, bo to mi spać nie daje. On tu zeskoczył na dół. Ale boję się troszkę. Boję się troszkę, że to może mnie zaboleć. Eee, mamy wszystko w sumie. Weźmy sobie strzelbę, bo to jest taka najlepsza broń prowizoryczna. Dobra, nie ma nic. Tędy nie wyjdę. O, szkoda. Tutaj będzie ten, nie? Że zeskoczył. I poszedł tu, zeskoczył dalej. Ale zanim to zrobię, przeszukam sobie to miejsce. Oj, on tu się zabunkrował, widać. Widać, coś mu tu przeszkadzało. Sprawdźmy, czy coś tutaj znajdziemy. Dobra, tu jest pusto. Nie ma nic. Poza tym, co to jest? O kurczę, coś, coś tu było przygniecione. Tu jest znak, tu jest to. Czy ja mogę w ogóle wrócić? Mogę wrócić. No nic, zostało nam tylko zeskoczyć na dół. Chyba. Mhm.
Zeskoczy i się zacznie. O, na razie cisza. Przed burzą. Albo wysypem stworaków. No nie, no na razie jest cisza.
Marauder gang sent running by tiger. Impressive. So that's where the tiger phobia got its start.
Tu jest kolejna informacja.
Night prowler caught fleeing from the tiger. Fella sure knows how to get the headlines.
No chwytliwe, nie, nie powiemy. Bardzo chwytliwe. Tu jest tygrys, miał strój tygrysa.
This is how he becomes the tiger? Huh. Helen will love this headline.
Okej. Strój tygrysa jest, tylko teraz <clears throat> czy on nie jest czasem w zmowie z tymi stworami?
A trophy room. Huh. Helen would love a picture of this.
Ja trochę się tak boję, bo za cicho jest. Ja pierdzie się zdarzyłem. O, kurczę, jasne. Hmm, jak tygrysa dochodzi skądś nade mną, to Michelle próbuje mnie wystraszyć. Muszę go znaleźć. Jeśli uda mi się przeprowadzić z nim wywiad, będę miał materiał na pierwszą stronę. No nie wiem, on mnie tak wystraszył, że wam nie mam ochoty nawet tam iść. Bynajmniej nie wiem jak... Bynajmniej nie, nie wiem jak mam tu wejść. A jest. Pobieg. Tu jest. No, ale jak ja mam się wspiąć? Tu jest dosłownie za nisko. No ch- chyba, że... Nie, nic mi się nie odblokowało. No to muszę wejść tędy. Tylko jak? Nie? Ale powiem wam, że dźwięk tygrysa realistyczny w cholerę.
No jak mam tam wskoczyć? No nie ma opcji. Okej. Nieważne. Mniejsza z tym. Cześć tygrysie, gdzie jesteś?
That's quite some roar there, fella. Impressive.
Who are you? Get out of here before I call the police.
Mhm.
My name's Reed. I'm looking into this, uh, tiger activity.
What makes you think I know anything?
I was in your hideout, Michael. Look, calm down. The folks I'm working for are not your enemies.
Oh, thank Kay.
How long?
Soon after the tiger escaped, my gal's mother stopped us meeting up. I took to roaring near the old lady's window just, just to scare her.
The roar I can see, sure, but dressing...
Oh, you, you don't understand. When I'm dressed like that, I know no fear.
I can see it as a joke, but how did it end up with you pursuing criminals?
Armed marauders attacked someone in the backyard. Roaring was all I could think to do. They ran like...
Are you gonna keep this up?
All my life I've been afraid of this city. Now...
Dziękuję za pomoc.
Thanks for being so frank with me.
Hey, just a minute.
Uh, the police aren't paying me. Don't worry.
No dobrze. Mamy wszystko chyba, tak? Cały, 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 cały. Jest! Całe. No to wracamy. Poinformować naszą tutaj drogą reporterkę i zakończyć sprawę tygrysa.
Hey, knock it off.
A którędy muszę iść? Yy, tutaj to jest. Zawrócić i w prawo. Dobra. Więc jedna z kolejnych zadań pobocznych znowu wykonane. To w bardzo pięknym stylu. Nie zdradziliśmy nikogo. Wszyscy zadowoleni będą chyba. Mam nadzieję, że nasza wypłata również będzie zadowalająca Reeda. Cyk, cyk, dalej. Skakuj. O.
Ach, ciekawe, ciekawe co dostaniemy. My tak mamy pełen asortyment wszystkiego. A jedyną walutą właśnie tutaj są naboje, więc tak trochę, a, tak nie bardzo mi się to widzi. No ale co zrobić? Trzeba się cieszyć tym, co dostaniemy. Pomimo tego, że tego nie dostaniemy, bo jesteśmy przepełnieni. Jakie jest zawsze światło w tym mroku okmonckim. Albo przynajmniej cieszmy się z tym, że nowe wydanie gazety będzie dzięki nam. Chyba że ich napadli. Witam.
I got something on your tiger, and it's a doozy.
I'm all ears.
The truth is, though, that there is no tiger. It's a man. He's faking it to scare off criminals.
Oh, just a man? How dull.
Oh, come on. Wears a mask, dresses up in rags, has a secret hideout and trophies taken from criminals. That's one heck of a story.
Uh, perhaps, but but revealing it would give the criminals a...
<laughs> Przyjaciel tygrysa.
Yeah, maybe so. What if we say that he's tamed the tiger? You know, man and beast as friends.
Oh, yes, I like that. A, a bit of sentiment.
No i mamy. I notatka i mówiąca o tym, że nic nie możemy podnieść, jest zadowalająca. Okej. Człowiek i bestia. Już pół roku minęło od, yy, o właśnie, yy, od czasu, gdy uciekł z miejskiego zoo i znalazł nowe leże na dachach zakrytek. Przez cały ten czas tygrys zdołał zapewnić sobie przetrwanie aż do teraz. Michelle Robertson, utalentowany aktor pracujący głosem, był w swoim domu, gdy pewnego wieczoru usłyszał ryk tygrysa. Robertson, najszczerszy, najszerzej znany prawdopodobnie z roli w filmie Zew dżungli, opowiedział, pod, odpowiedział podobnym rykiem od dla zabawy. Nie miał on jednak pojęcia, że tygrys zrozumie jego ryk i postanowi znaleźć jego źródło. Michel, Michal, Michel, Michal jest zachwycony obecnością nowego przyjaciela. Na początku się bałem, ale raz za razem przychodził, by ze mną poryczeć, twierdzi. Raz przyniósł mi nawet stwora morskiego, którego upolował. Nigdy nie miałem takiego świetnego kota. I tak oto wygląda historia właśnie tego kolesia. Mam jeszcze dary morza, yy, które byśmy mogli wykonać. I chyba też to, tak myślę, pójdziemy sobie yy, przy, przy Morland Road. Yy, czy ja nie mam tego czasem zrobionego? O, jest, jest, jest. Yy, znaczy z, zrobione mamy, zaznaczone, o to mi chodziło. Więc ruszajmy w tamtą stronę. Gdzie jest tu wyjście? Tu.
Ruszajmy w tą stronę. Hmm, najbliżej będzie stąd, więc i tak trzeba się cofnąć. Ten korytarz taki podejrzany jest tutaj, tak jakby chciał mnie tutaj strzelić od tyłu. Takiego pstryczka dać z karabinu, jak tamci w tym apartamencie tego Michela. Ale nie możemy się lękać, jesteśmy detektywami, mamy pistolet. Przepraszam, mamy cały asortyment broni do wyboru. Nawet przeklętą cegłę. Więc w razie co możemy rzucić cegłę, ona tam zaklnie przeciwnika i, i wróci do nas. A tymczasem idziemy na, poszukiwanie, na poszukiwanie Pride. Pride, chyba księga Pride to była. Dobrze, dobrze kojarzę, czy, czy już zapomniałem? Księga Pride? Yy, znajdź the Pride. Nie, nie wiadomo, co to jest The Pride, ale wydaje mi się, że książka jakaś, tak? Znajdź the Pride. Kurczę, jak to brzmi. Duma. Gdzie to jest? Tutaj gdzieś, tak? Znajdź the Pride. A, mówicie, że to tutaj może być? O kurczę.
I wonder what happened to the chemicals.
Ale mi się trafiło, jak ślepej kurze ziarno. Woda się podnosi. Musimy wypłynąć na otwarte morze, albo nie będziemy mieć szans na przetrwanie tej burzy. Silniki pracują pełną parą, ale fale spychają nas z powrotem do miasta. Jeden z nowych marynarzy, Goran, chciał porozcinać sznury i wyrzucić ładunek za burtę. Uderzył się z jedną z beczek i sam wylądował w wodzie. Silnik się zatrzymał. Zaczynamy nabierać wody. Brzeg jest blisko. Moi marynarze zabrali jedyną szalupę, ale ja nie opuszczę pokładu. Kaj, ocal nas. Mamy zebrany dowód koronny. A to porozmawiamy sobie jeszcze.
Get off my ship, you newcomer rat!
Aha, dobra, to co? Mamy to. I co teraz zrobić? E, będzie czekał przy wejściu do portu Oakmont. Port Oakmont? To jest tutaj? Chyba tak. Więc my po prostu wracamy z naszym The Pride, z, z dumą i oddamy mu. Nie wiem, w jakim celu on to potrzebuje.
Ale oddamy mu. Mam nadzieję, że to będzie bardzo miły gość i, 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 i wynagrodzi nam ten trud, jaki musiałem przepłynąć. E, Oakmont, gdzie jesteś? E, tu, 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 tu. Przy porcie. Wejściu do portu. Mam nadzieję, że nie będzie chciał mnie zabić, bo to będzie już dopiero chamskie. Człowiekowi pomagasz, a on tutaj wyciąga spluwę i jeb w kulkę w łepek. E, przy wejściu do portu. E, ktoś tutaj stoi. Aha, on jest tutaj. Dobra, dobrze pamiętałem. Mam dziennik pokładowy.
Good news. I got the ship log of the pr-
Let me see. Yes. Yes.
I expect the pay to
Sure, sure, take this. And I have two more tasks for a man as capable.
find more ships. I would.
These next ones won't be so easy. But you showed yourself a capable and trustworthy man.
O Boże.
So prepare. I've bought two more ships, Red Queen and Skylark.
The Red Queen.
You won't say that when you see it. It crashed near the asylum, and, uh,
Well, where do you think the Skylark flies?
Skylark.
I only have a guess. You see,
You think the smugglers got it?
I saw a box with the ship's name. Some hobo was burned.
Okej.
Get started.
I'll be waiting here. We newcomers should stick together round these parts.
Mm, więc ogólnie zrobimy tak. Zaznaczymy sobie te dwa miejsca i zrobimy sobie najwyżej w późniejszym czasie. Na we wschodniej części Zatoki Ponurej Przystani, w, w takiej wschodniej, przy Wharf Street pomiędzy Tower. Wharf Street pomiędzy Tower, pomiędzy Tower i Clumby. A to dziwne, bo Wharf jest tutaj. We wschodniej części Zatoki Ponurej przy Wharf Street pomiędzy Tower i Clumby. Tower jest tu, Clumby jest tu, pomiędzy to jest... A nie, czekajcie, tu jeszcze jest Tower i Clumby, to jest tutaj w takim razie. Tower i Clumby, bo Clumby się ciągnie, nie, Clumby się ciągnie tu, Tower się ciągnie tu, została się we wschodniej części to będzie gdzieś tutaj. I będziemy musieli iść w tą stronę. A drugi znajduje się w północnej części zakrytek, zakrytki, znaczy niedaleko skrzyżowania Providence i Seaside. Seaside, Seaside. Okej, teraz weź to człowieku przy psychiatryku. Seaside jest mm, i Providence Ave.
Providence Ave i Seaside. Niedaleko skrzyżowania. Czyli tutaj. Dobra. A my teraz sobie weźmy, walmy tutaj Feniks. I Feniks, gdzie muszę iść? Czy nie zrobiłem sobie z Feniksem? Tu jest z Feniksem. Więc w tą stronę się udamy. Gdzie tu jest? Yy, tu. Tutaj to się znajduje. Nasz teleport drogi. I do Feniksa najlepiej dojść yy, tędy. Będzie po prostej. Po prostej do celu. Frun, frunący Feniks. Tak to ładnie to brzmi. O kurczę. Trzecia. Ale dobra. My sobie tutaj e, zakończymy odcineczek, więc dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Tymczasem trzymajcie się. Hej.